Ej, jak się nagrywało na YouTubie? Hej, cześć, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Niszczenia Lobby. Dzisiaj z ekipką DJ, Rufio, Krukanki, dwa przydupasy. Informatyk wygrał w głosowaniu, więc gramy informatykiem, lecimy.
Siema. Doktor Figry.
Ty, bo ja mam bana w gw2. Dzięki, że mnie zaprosiłeś, DJ.
Nie ma za co. Chciałem być pewien, że na pewno będziesz na własnym odcinku. No ja lecz się.
Idę do DJ-a.
Ty się lecz. Dobra, to my nie przejmujmy terenu, DJ. Te rośliny niech wygrają. Ej, bez kitu, nie
No, no ja.
Zwolniło się tam coś?
ja idę tutaj, będę ten. Przeskoczyłem to, ja. Rufio, umarłeś.
To jest miesiącem.
No Naja, miałeś pomagać, 4, tylko 3 minuty,
No pomagam ci. Pomagam ci umrzeć.
Coś właśnie stało.
Rufio, ZP w ciebie leci jak coś.
kurwo.
O, dzieci robią leci.
<laughs> Ja mu...
Nie, nie no, ja wychodzę z tych nagrywek, żeby jeszcze nagrywać.
To do odcinka idealny na początek wleci, naprawdę.
Ja wychodzę, nie chce mi się.
Ej, no nie idźcie tam, nie przejmujcie, no
Nie no,
Ruszam
kurwa.
uspokój się.
jakiegoś.
Czy Rufio wyszedł?
Tak.
Wy jesteście ślepi czy głupi?
Nie no, wyszedł, przecież powiedział, że wyszedł, to wyszedł, co nie?
A no tak zapomniałem, sorry.
Jak ja natęskniłem za tą serią, niszczenie lobby.
Ej, czekaj, ja mam pytanie.
Nagrywam już pół godziny. A to się zaczęło chyba dopiero. Boże, Corny Play jest w tym lobby.
Kto to jest?
Co to jest?
No ten pro player zawsze ma 80 killi.
Serek jest pełny nasion i warzyw z związkach kurwa.
Boże, kto gra elektropisuterem?
No ja biegnę, uważaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie? No, chyba ten pros, nie, to nie, to jakiś to random gra elektro.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O, skrzesił mnie.
Trochę skill.
Ski siusiu. Siusiu to kurwa w majku.
Zabiłem elektropi. <laughs> Chomperinho, chłop się nazywa. Ty, dalej mnie
Ten corny
Zabiję.
wskrzeszacie.
player, ten corny player.
<laughs> Od razu zdechłem, jak się odrodziłeś.
<laughs> O Jezus.
To jest.
Ja go kilof, jestem bardzo dobry.
A gdzie są ludzie typu Krukanek, Rufio, Ksaturek?
Ja zwykle Kupa Kaktusem gram.
Krukanek jest ze mną.
To czemu nic nie gadasz?
Ja zmieniam tego, zmieniam tego.
Integruj się z nami jakoś.
Gdzie jest Kseturek?
A co mam mówić? Content mam robić? Okej, o kur...
Ty ty.
No i to jest content. Powiedział i tyle.
To jest content!
To jest content.
To się coś mówił.
Kurna, jakiś tebie. Jakiś grill lata w powietrzu.
Grill! Grill!
No zobaczysz na odcinku.
Majówka, majówka, tego trupera.
Ej, musimy, Krukanek, się umówić w jakimś dyskretnym miejscu na tego drona.
Chodź do bunkru.
Blaze.
A to ty jesteś, sorry.
Gra tym.
Siema, Krukanek.
Czekam, aż mi się, czekam, muszę mi się ultrze naładować, to niewiele.
To są te twoje bunkry warszawskie?
Tak, no to jest bunkier.
Uuu.
Fajny bunkier, nie?
Fajnie tu masz. Ty, kto... O, DJ. <laughs> Trochę niekomfortowo się wczuję w tej sytuacji, gdzie <laughs> oboje tutaj jesteście. Ty, bo 5 sekund zostało
Imo, no Jan.
Ty, gnoma zdobyłem.
chyba i muszę... O, dobra. <laughs>
Wróciłem, towarzysze, co tam?
Kurde no. Ej, no i oni zabił cię!
Co za chuj.
O ty
No chodź, no
Jak wygląda?
DJ, ty śmieciu.
chodź, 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 chodź.
DJ, masz unsuba.
Nie subujcie DJ-a.
Nie subujcie DJ-a, zepsuł content.
Dobra, Krukanek, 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 bo obiecuję, za chwilę cię zgwałcę.
Nie możecie mnie po prostu zaprosić.
Ja cię nie mam znajomych. Chyba zablokowałem Rufia przez przypadek.
Rufio ma zaproszenia.
Tak właśnie jesteś.
Tam.
Nyan PvZ oszukuje ekipę. Zaraz nie będzie ekipy.
Kurde, dostałem trzy zaproszenia, ale
Najpierw widzów oczekuję, potem ekipę, no co za złom, no za normalnie.
Pana. <laughs> Złomek was znalazł, ja pierdolę.
Chłopie z złomkiem.
No ja widzę złomek.
No, złomek.
Dobra, możemy się zebrać, czwórka nas jest aż.
Ej, no ludzie, no to hantujemy jakiegoś chłopa, żeby się popłakał i wyszedł.
Ej, mroczny słonecznik, mój main.
Hantujemy Rufio.
Ej, mrocznego słonecznika, mrocznego słonecznika.
Siema.
Rufio! Hantujemy Rufio!
Długo nie było nagrywek, o.
Ej, mnie fantujcie, mnie fantujcie, mnie.
O, dawajcie na krukanka się uwziejemy.
Hantujemy Rufio!
Kim grasz krukanek, powiedz nam?
Ej, Krukanek, dawaj Krukanek spróbuj zmienić, bo...
Iron Cytronem.
Krukanek, a Krukanek spróbuj tego zmienić.
Zaraz mi się ciekawe.
Rufio, jak zobaczysz cytrona, to leć na niego od razu.
Krukanek, spróbuj Krakanek zmienić, bo jest
Okej.
Nie zmień.
różnica jednego. Może zmienić.
O kurde.
Co musisz wejść i klikać cały czas.
O, widzę krukanka, widzę krukanka!
Y.
Kurkę mu przylepiłem. Na spawnie jest krukanek, bijcie go.
Widzę.
Chodź Rufio, chodź Rufio, za rączkę.
Ty ucieka od nas.
Widzę go! Ja i mój gang Rodriguez zabijemy
Czym on gra?
No jest, a krukanek już nie żyje.
Krukanka.
Czy on grał Citronem?
Tak, krukanek nie żyje. Koronkę ma.
Aha, aha.
Nie, Citron.
Dobra, chodźmy za...
Krowkana gra Torchwoodem.
O kuźwa. O nie, to czudem, zemścić się chce. I tak nas nie pokonasz, wiesz?
Co ja niby?
Dobra, zbierzmy siły.
Koledzy z krześla.
Torczudo to masz 4, ale w dupie.
Dobra, chodźmy wszyscy razem po prostu, co?
DJ już zrajdował, kiedy powiedzieć chodźmy wszyscy razem.
Czekajcie za mną.
I zdech.
Za późno.
No, brawo, brawo DJ, brawo DJ.
Tutaj. Myślałem, że ze mną idziecie wy.
Chodź, Serek.
Dlaczego ja zostawiłem
Nic nie mów, nic nie
Czekaj, chodź, chodź za rączkę.
Krukankowi jeden procent HP?
mów. Ej, ksaturek na zombiakach. Wszyscy na krukanka są.
Chodź za rączkę.
Tak,
Przejmujcie, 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 strzelam kogoś.
Chodź za rączkę.
nie idę do... O kurde, Maciuś.
Dzięki.
Dobra, Maciuś.
Strzeliłem, strzelcie też, też, też.
O, widzę krukanka.
Kurwa, za późno.
Ej.
O kuźwa, on ten używa tego. Ała. W tym lobby, nie.
Ej, ludzie! Ludzie! W Zresinach jest Tor Spartan.
Nie wierzę.
O nie.
<laughs> Ja pierniczę,
Wywalaj.
I nie to.
jeszcze zcheatowany level ma. Widzowie, jeśli nie wiecie, kim jest Thor Spartan, to już raz się nam wbił na odcinek. On jest takim zadymiarzem, wysłał mi ostatnio 30 zł, więc może być na odcinku.
Jest gej.
O!
To też prawda.
A, bo wysłał kasę to
Większy ode mnie.
<laughs> No, tak, bo tu
może być, tak? Aha, bo jest lepszy przez
No
jest
to, dobra.
jak?
Ej, to w ogóle możliwe?
pay to win. Jak Plants vs
Ja
Żeby większym
Zombies 2.
Pay to
w sumie
geja od DJ-a?
win!
ci też dawałem donate.
Plants vs Zombies pay to win!
Ale żebyś wiedział.
Pay to win jest. Buja.
10! Gdzie? O!
Brat na brat naprawdę odlicza jego ostatnie szare komórki. Szalone.
To oblicza chromosony.
Chromosony? Co to chromosony?
Chromosony?
No.
Chromosony?
Jak?
Chodźcie za rączki się złapiemy i
<laughs>
No to czekaj, Nyan, czekaj, Jezu, czekaj.
pognębimy krukanka.
Krukanek.pl zabijacie karabin groszkowy.
No i beka.
Ła. Dobra, chodźcie tu.
No i Nyan się wywala za zero.
Dobra, siema.
Odwrócone światło Polska.
Siema. Chodźmy wszyscy
On nie żyje, dobra.
Ja i moje pandoje strzelamy, strzelamy, strzelamy.
Ej, wszyscy jesteśmy, dobra, za mną ekipa.
kółko wzajemnej adoracji i autyzmu lecimy.
Widzimy.
Za mną. Nie zgubcie się, błagam was.
<laughs>
Pójdziemy lewą flanką, nikt się nie
Jezu.
Ej, patrz, jak jestem wieleczą.
będzie spodziewał. Oprócz krukanka.
No ja tylko ja ciebie leczę. Ja i mój gang strzelamy.
I DJ jego
Game gang strzelamy. Ej, tutaj jest ten!
A mnie nie leczy. Ej, weź mnie ktoś lecz.
Ty, skurczybyk tu jest, uważajcie.
O Jezu,
O Boże, tu jest milion roślin, a ja tu się wpierdzieliłem jako pierwszy, najlepszy.
To jesteś sam, bo wszyscy się wykluczyli.
A chciałbyś.
No jest super, za rączkę idziemy.
Ej, ja chcę uciekać, a wszyscy mnie blokują. <laughs> Ja
<laughs>
Nasze powstanie upadło.
właśnie
No i sam zostałem. O, siema Rufio, ty też zdechłeś jak debil?
Ostatnia szara,
Nie ma. Tak.
Ej,
ostatnia.
Wróćmy do nich.
czekajmy za nimi, czekajmy za nimi, stójcie, stójcie, stójcie,
Już
Zdechłem jak na
stójcie.
jesteśmy.
Strzelają, strzelają.
A czemu miał być nie emocje?
Gdzie wkręcasz, nie?
Dobra, chodźcie tutaj.
Teraz bym to...
Bagno wkręca, ta.
Ale zamroziło cię.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Przestawiam dźwignię jak coś,
9
Ja tylko widzę, że
chodźcie tędy.
Lewa,
coś...
Dobra, rajdujemy, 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 dawajcie. Uuu.
Trzy osoby, nieźle.
O Boże, tu torchwood
No
A DJ
jest.
i DJ umiera.
umiera. O kurde, Torchwood!
O.
Ty, ani jednej osoby nie zabiłem, taka ciekawostka.
Koło serii. Krowa.
Ja też. Dopiero tam zobaczyłem.
Serio, my wszyscy zdechliśmy. <laughs> Oprócz DJ-a.
Nie.
No bo to
Rufio.
Dobra, jeszcze raz,
Co ty w
twoja wina wszystko.
chodźcie.
ogóle?
<laughs>
Co ty w ogóle?
Twoja wina.
No nie no, co ty w ogóle? Naprawdę? No wiedziałem.
Mogliśmy zrobić rajda torczudami, jakby.
Już było, dobra, dawajcie górą, pan.
To już było.
<laughs> Ale ten pirat nie umie
To już było, nie
Było?
przeskoczyć.
powtarzaj się.
A no to do rajda kozami, nie wiem.
Nie wiem, koza.
Ty jesteś koza.
To nie był
Chodź
Lutek
kanał.
PJ DVZ, chodź PJ DVZ.
2008.
O mój Boże, zabiłem Nyana PvZ.
Czekajcie, ja jestem za wami.
PJ DVZ.
O mój Boże, ludzie. O mój Boże, ludzie, leczę Nyana PvZ. O mój Boże. O mój Boże.
No i się wywalicie za zero.
Oh my god, na MPVC jestem największym
Stoi ci DJ.
Czekajcie, postawię Maciusia.
fanem.
O mój Boże.
Dobra, chodź tym tajnym przejściem. DJ, chodź tajnym przejściem.
Dobra, gdzie
Gdzie masz tajne
Skacz
to kurwa jest?
przejście?
teraz. Albo czekaj, chodź, chodź.
Co to jest?
Tajny to jest scenariusz
Czekaj, nie, nie skacz tam.
Kurwa.
No nie skaczcie tam, bo tu kuźwa
Energylandii 2.
O Jezu!
kula! Kula!
Kurde, nie wiedziałem.
Jak ja to niby przeżyłem?
O!
Blokuj go!
A!
Kula na mnie.
Nie wiedziałem o tym przejściu, co jest?
Dwóch zdechło!
Ja też nie wiedziałem.
O cholera.
To jest jakieś opóźnienie ta kula jest. Opóźnione jakieś.
Dwóch zdechło obok siebie.
W rozwoju.
Maciusia potrąciło prawie.
Dlaczego miałem kula?
Poległem, panowie.
Ty, Sunflower!
U mnie kula po tobie przeleciała i nie umarłeś.
Za Republikę.
Za Republikę Amerykańskiej Gwardii
Ja nie mogę.
Dawajcie, rzucam kulę na
Szwedzkiej.
Bijcie ich!
środek.
Bijcie lamusów!
Kogo? Ja nie wiem, ja nie wiem, którego ja mam w ogóle walić, nie?
O Boże! Uważaj! Chomper.
Ej, bo Thor mnie zabił.
Bo tutaj ich jest.
Thor mnie zabił.
Do którego? Nie wiem, wybieraj.
Krukanek mnie zabił.
Masz dużo do wyboru.
Nie pozdrawiam tego użytkownika.
Możesz do każdego naraz. Siema.
DJ, spotkajmy się na środku.
Każdego naraz.
Albo chodź do Rufia, DJ.
Chodźmy znowu tym sekretem przejściem, ono jest śmieszne.
Zdobądź Azję.
Siema, Rufio.
Chyba.
O nie! O!
O Boże, kula daje fula.
Oj, potrąciło mnie.
<laughs>
Ej ludzie! Ej ludzie!
Ja pierniczę.
Ej ludzie! Bo mnie potrąciła nie
Zdech, ale lamus. O kurna! A ja nazwałem
widziała.
Oj.
cię lamusem, po czym sam umarłem od kuli.
Ta. Piękna Krynica, moja ulica. Ta.
Panowie, ale wczujmy się w klimat azjatycki.
Hitboxy.
Tutaj, patrzcie, hot dogi idealnie pod
Dobra, dobra.
A?
kulturę azjatycką, co nie?
Ching chang! Ching chang tu!
Inten
No i
Pierdoliłem
Handin, Kills Handin.
bana za rasizm mam. Kto chce hot doga kupić?
Oj, o Pintin.
Ksaturek, DJ, zapraszam, tu
Tiki, tiki,
Inten Handin, Kills Handin.
stoisko z hot dogami. Dzień
Ej,
tiki, tiki,
dobry.
gdzie jest to
Ojo.
A, bo napierdala...
tiki, dzięki, 9 Tiki, tiki, poproszę
Ała.
Gdzie do was?
10 słów.
Nie przeklinaj, dzieciaku.
Ja powiedziałem napiernala, nie na...
Gdzie do was?
Tiki, poproszę 10 słów.
Napiernala powiedziałem. Ej, DJ, idę do ciebie. Nie, nie raszuj.
Ten słynny Torn.
Albo idę do Rufia, Rufio jest lepszy.
Zabiłem go spokojnie.
Uważaj, tu jest Chomper.
A to też ja,
O ty!
Aha.
to ja.
To spier...
Kuje Nyan, ty mój bohaterze.
Dawaj, zrobimy spotkanie dronów. Chodź, Rufio, chodź, spotkamy się z Krukankiem na moście.
Co?
Ale to będzie epicka scena na moście.
Kurde, DJ.
Dlaczego to Sparta dodaję?
Ej, Rufio, stań na krawędzi. Nie zepchnę cię, spokojnie.
Zepchniesz mnie.
Ja cię nie zepchnę.
Elo.
Dostałem strzałem od Torna.
O kurde!
No, <laughs> o to mi chodziło.
Ej, ja sprawdzałem, czy tutaj da się spaść i jest bariera.
Krukanek zepchnął tego Rufia.
A on mnie zepchnął?
Tak. Przyleciał, zepchnął i
DJ, DJ,
A, ja...
dostał kulkę od kogoś.
DJ, DJ, DJ.
A ja sam nie spadłem, bo ja sprawdzałem, czy tam da się spaść.
Nie. Krukanek przyleciał i ci wywalił.
Tak podchodziłem coraz bliżej.
Nie dostałem killa do tego.
O, siema, witaj z powrotem.
Ui.
<laughs> Nie,
Dostałeś killa?
Ja dostałem killa ogólnie, więc no.
bo za... Ty, spadłem prawie.
Jezu, prawie dostałem.
DJ, idę po ciebie.
Zauważyłem, wiesz? Ciekawe, przez kogo spadać.
Mówię ci.
<laughs> Skubańcu ty.
O,
Dobra, rajduję ich, dawaj, Rufio.
Torczud! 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 Torczud!
Nie przeklinaj, dzieciaku.
Torchwood, o, zabiję Torchwooda.
To jest family friendly kanał.
Właśnie, tu nie przeklinamy, kur...
dupa.
Ej,
A jak powiem dupa?
O, siema, Krukanek, nie bijecie. A to Thor Sparta, nie
Dupa.
Przeklinaj, bo to...
Krukanek.
Tor Sparta
Przyrodzenie.
Pomyliłem Thor Spartana z Krukankiem.
Krukanek.
Ej, jak ktoś chce poznać prawdziwego smaku filmu akcyjnego, zapraszam na most. O, Rufio, znowu się tu spotykamy.
Idziemy.
Maciuś, Maciuś lecz mnie.
O, siema.
Siema.
Proszę.
Siema. Weź nas nie zepchnij, tylko ten.
Więcej leczysz od DJ-a, bardziej pomocny jesteś.
Chodź, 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 chodź. Nie, nie, nie spychaj nas, tylko daj nam wejść na siebie.
Dobra. Dobra,
Ty mi pomóc w przejmowaniu tego, a nie ty gadasz.
O, czekaj. My robimy coś ciekawszego teraz.
Zajmij go, dam ci dwa złote.
Ja ma chłopcy, co robicie?
Dobra. O! <laughs> Jak mnie...
z mojej perspektywy, tak z mojej
Krukanek, ruszaj dupę.
Dawaj.
perspektywy stop.
O!
To jest.
Gdzie ty poleciałeś?
Ja też
Coś mi ominęło, bo odpisywałem, dzień dobry.
A ty tu jesteś. Dużo cię ominęło.
tak.
Krukanek nas wybombił, powie, o Boże święty.
Dobra.
Ale co ty robisz, człowieku?
Chodź.
No biedny
Gdzie on
I go zniszczy,
krukanek.
poleciał?
zdeptałem go.
Drugi raz mnie wywalił.
Gdzie jest zaświadczenie kurwa kaskadera?
1v1, ale dronami?
1v1 na dronach. A w ogóle możemy nawet Garden Opsa dronami, bo znam miejscówkę w końcu. Więc wyczekujcie, widzowie.
Znowu byś na nich?
No właśnie widziałem na filmie tym, który nagrałeś.
No.
Czy tylko ja nie gram dronem? To się nawet jak kaktusowalnie używam drona, bo mi się nie chce po prostu.
No ja gram dronem, jak jestem naukowcem. O jest, dobra. Ty bije mnie ten, Korn.
O skurwysyn,
Ała.
No zabili mnie.
Bikorna!
Czekaj, za chwilę was słyszę. O nie, Toro Spartan.
O Boże.
Jezu, ten
Ludzie, Toro Spartan.
<laughs> Siema Serek, zablokowałeś się fontannie, no każdemu może się zdarzyć spokojnie.
spartański pierd... Ale nie przeklinaj. Cicho bądź.
<laughs> Ej, dobra, chodźmy się nad Torna wwalmy.
Matko mocy.
Co wy na to?
Ej, bez kitu,
Dobra.
Ja bym to najpierw przejął.
Ej, co jakbym poszedł do roślinek i bym go celowo sabotował dronem?
O Boże, nie, wyobraź sobie, żebyś go wskrzeszał cały czas.
Ej, bez kitu, weź tego! Tak, tak, o tym myślałem, wiesz na Towera.
O Boże, to by było takie piękne, gdybyś to zrobił.
Ja mam to zrobić?
Gdzie?
Mam pastę do zębów na górze.
Ej, bo teraz mamy taką intrygę, że Deserek będzie wskrzeszał Torna i będziemy się pastwić nad Tornem. Ej, ja mu napiszę, żeby poszedł na spawna zombie.
Dobra, ja już jestem obok niego.
Wiesz co, nie, tam się nie da wejść, jak on tam będzie z nimi, tam sobie dał dupa, tam się nie da wejść.
A, nie mam go w znajomych. Ej, napiszcie mu, że nagrywamy i chcemy go na...
Ej,
DJ, weź napisz Tornowi, żeby poszedł gdzieś na ustronne miejsce i nie bił nas.
Nie mam torna w włamach.
Kurde, też go nie mam, usunął mnie chyba.
<laughs>
Wow.
Kto ma Torna w znajomych?
ja
Ja.
Nie, naprawdę ja przez ten cały czas byłem wyciszony.
idę za nim jak coś. Ja idę za nim jak coś. Aha, umieram koledzy.
Rufio, ty byłeś wyciszony cały czas?
Ja pierdolę.
No a ja mówię, że Torn Spartan ma ten, kamo kaktusa.
Co za... No ma, no wiemy.
Wow, jakbyśmy tego nie wiedzieli.
To już wiemy. Czekaj, zabijcie go, on tu stoi. Ja stoję obok niego.
Ała.
Chodzi
Ciężki ten
Za tym zombiem, co trzyma.
o Torna.
Zabił mnie Torn Spartan!
The Corny Place mnie zabił.
No i tak.
Nagrywamy, chcemy się spotkać z tobą w ustronnym miejscu.
Cześć.
No ja bym z nim zabił, zajebiście.
Czas doliczony, weźcie, nie wygracie tego.
Na tym punkcie jest 30 tysięcy...
No.
O, i zdechłem.
Chyba dalej.
Ja jestem obok niego. Ja jestem obok niego, patrzcie. Ja tam macham.
Gram kopa kaktusem.
Co za fanboy.
<laughs>
Na pierdolę.
Ty, mam najszybszego killa, nie wiedziałem nawet. Czekaj, napiszę mu.
Dobra.
Który to jest ten?
Opening paczki robię.
Panie paczki. Chłopaki, opening paczki.
A, bo ja go zablokowałem! Zapomniałem!
Aha.
Zablokowanego mam Torna.
Dobra, chłopaki.
30 zł na niego wydał i go zablokował.
No.
Ja pierdolę.
<laughs> Mamy nie zmieniać team, dobra.
To gej jest. Zmieniajcie team. Ej, bo teraz jest jeszcze więcej.
Wielu graczy.
On wziął informatyka? Wziął informatyka! Torn Spartan!
Dobra. Mamy...
Bijcie go!
Jezus, Maria.
<laughs> Który to jest?
Ej, bijmy jakichś randomowych ludzi, żebyśmy mieli na informatyka. O, tego.
Dobra.
Dobra, dobra, bijcie go, bijcie go, bijcie go. Bijcie go, bijcie tego pirata, bijcie, nie bijcie
Bijcie Torna.
Gdzie jest on?
pirata.
Gdzie jest pirat?
Bijcie pirata, żeby zmienił, no tutaj obok
Pirata?
O, bijcie pirata, bijcie pirata.
nas, żeby zmienił, żeby zmienił, żeby zmienił, żeby zmienił.
<laughs>
Się okaże, że nie ma.
Żeby zmienił, bijcie pirata, żeby zmienił na nas.
Zmień się. O, nie rusza się. A dobra.
Co wy za propagandy tam rozsiewacie?
Respawn. Respawn.
Ty, bo DJ umarł.
Krukanek musi do nich gadać. Respawn. Czekaj, wskrzeszę cię.
Tańcz.
Respawn Pirate, the killer.
Pirate respawn.
Respawn, please.
Respawn pirate. gw2. O, no, zrespawnował się.
Nie, nie. Thanks, thanks.
Wiecie?
Nie, a nie, on zmienił na...
Jest! Ale na zwykłego, dobra, może być. Jest. Wszyscy scientistami będą grali w tym odcinku.
A jest.
No nie, ja nie mogę postaci zmienić.
Beka.
Rufio, luzik. Ktoś ten się ustąpi miejsca najwyżej.
Ale...
Właśnie, ustąpcie niepełnosprawnemu, ja jestem niepełnosprawny umysłowo.
Luzik arbuzik.
Maciuś.
Niepełnosprytny.
Niepełnosprytny.
O, udało się!
O, i wszyscy są tymi.
Siema, to ja, informatyk.
No siema, na punkcie jesteśmy.
Ten, nowany jesteś.
W punkcie idziecie, jesteście, czekajcie, to wam pomóc, chłopaki.
Jak ja szybko chodzę tym informatykiem.
Czekajcie, chłopaki, bo jestem niepełnosprytny, muszę mieć trochę dłużej czasu.
O Boże, Kamo kaktus.
No Jezus, Serek, nie zabije mi tym kamokaktusem.
Aha, zjadł mnie.
Ej, w tym odcinku więcej umarłem od Kamo kaktusa niż killi zrobiłem, mam wrażenie.
No i tak można grać.
Widzowie, możecie też napisać w komentarzu, czy to prawda.
Też, też. Co tam się dzieje?
Jakieś komentarze musicie mi napisać, co nie? W poprzednim odcinku było 200 komentarzy i mega szanuję.
Prawda.
Takie serduszko dla was.
Tak mało.
O, jesteście za mną?
Ej, mój gang Valorant, super.
O kurde, co? O, ktoś wypadł prawie. Co byś tak nazywa?
O kurde.
O, tam jest Kamo kaktus jeden.
Ludzie, kiedy...
Pomocy, krukanek, broń mnie, tu Toxic P. O cholera.
O,
No nie, no nie, no
Ja pierniczę,
samo kurde.
ja.
uciekam stąd. Dobra, chodźcie na lewo wszyscy, dawajcie. Czekajcie tam, nie wychyla... <laughs> DJ wpadł do lawy.
Czekam na lewo, czekam na lewo.
<laughs> Ja. Lecimy? To się, dobra, lecimy.
Tam spadł.
No nie wychyliłem, o co wam chodzi.
Lecimy. <laughs> A już padam, nie?
Ja zdykam, tu na dole jest
O Boże.
O kurde, Torchwood jest.
gówniak, tego na dole bijcie.
Oni tak biją.
Boże, co to za full box?
Ja przynajmniej nie wychyliłem, nie.
Korni tak bije.
Toxic P jest nad nami.
No Wojt LG.
<laughs> Ale wywaliło kogoś.
Nie, to nie.
Krukanek, słyszałem cię.
Ja też. Ja pierniczę, jaki tu jest zamęt, ten odcinek jest porąbany.
Lecicie? Bomba lecząca, bo to bomba lecząca.
Ała.
Leczcie się. O kurde, tortu.
O kuźwa, tu jest Torchwood w ogóle. Wskrzesiłem kogoś. O, 7 wskrzeszeń.
Ej!
Znowu na MP.
Widzowie, wesołej Wielkanocy życzę, dlatego otwieram paczkę wielkanocną dla was.
Tymczasem, ej.
Gówno trafiłem.
Cyka.
Dawajcie pirata nawalamy, tego imprezowego.
Siedzimy na razie na tym statku.
Tego imprezowego, bo to jest ten pro player. Dawajcie, bijcie go.
Dobra, już.
Bo się patrzę teraz jak najgorszy.
Bijcie, bijcie go, bijcie go.
Propaganda!
<laughs> Bijcie go.
Nie dawajcie mu przejść, nie dajcie mu przejść.
Musimy go zinformatykować.
Nawalajcie, nawalajcie.
Musimy go zinformatykować.
Emotkujcie, emotkujcie, emotkujcie.
Zdechnę za chwilę.
Ale biorę Sunflowera tego.
O, o!
Baronowego, będę go leczyć
Weźcie go.
Zdech ten.
ewentualnie.
Dobra, nie wskrzeszam go, nie wskrzeszajcie go, DJ-a wskrzeście. I czajcie, że ten pirat, którego nawaliśmy, zmienił team? Torn Spartan mnie zabił!
Bierz pieniądze i go wywal.
Zabiłem Torna.
Bierz pieniądze i go wywal.
Torn to jest psychofan. A w ogóle widzowie, jeśli jeszcze oglądacie i lubicie tą serię, dajcie znać w komentarzu. I od razu napiszcie, kim chcecie kolejny odcinek.
Bez
Mówię, rok.
Z Najanem i z Rupiem, a z kim
kitu.
Ta,
innym.
Proszę, następna runda rok.
nagramy Nyancatem odcinek sobie na to, no.
O.
Nie,
Macie teleportery?
Bomba.
to może Wojt.
Teraz.
Teleportery dawajcie. 3, 4.
O Boże!
Aha, mnie zabiło coś już.
Ta, poleciały dwie
The Corny Place.
Mnie też, mnie już zabił ten spoceniec.
bomby i chopper, kuźwa.
I to się powiodła, panowie.
O, dobrze, super. Ej, was trzech naraz zabił Torn Spartan.
No,
Ja wypadkowałem.
No i teraz muszę ich leczyć, Boże.
Było warto, było.
Korny i Void grają z tymi plazmami.
Imo było warto.
Dobra, zemściłem się.
Imo było warto.
Czaicie, że zabił was trzech naraz i ja musiałem was pomścić? Wylamusy małe?
Super.
Ej.
Bo ja utknąłem w drzewie. Ja będę miał tryb legendarny zaraz, uciekam stąd.
Bana.
Nie mogę sobie pozwolić. O, wszyscy wyzdechliście. A ten ma też tryb legendarny. O Boże. O, jestem.
Ej, patrz, Nyan, jesteśmy
A,
Bana.
razem.
jestem, znowu jestem. Ja nie wiem.
Jesteśmy
Wszystkie rundy
Banem serwa.
razem.
pod rząd jest. Pa jakie okularki matching mamy.
Jestem prorokiem.
Thor Spartan mnie znalazł na końcu świata i
Ale...
A nie mogę...
mnie wypchnął.
O, mogę już wrócić do Nyana PvZ.
Nie, to jest najlepszy koniec odcinka, jaki kiedykolwiek powstał. Jeśli film ci się spodobał, zostaw łapkę w górę.